Siemaneczko wszystkim, tu Lislav, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie odcinek serii Kim był, ale nie o jednej osobie, a aż o trzech. No i jak pewnie wam powiedział tytuł, no to będzie odcinek o ludziach z O'BLOCKU. Zanim jednak przejdziemy do sedna, standardowo chciałbym was zaprosić na grupę Trap Community Polska, do której link macie w opisie. Jeśli interesuje was amerykański rap albo trap, a na tej grupie was jeszcze nie ma, to nie czekajcie, tylko kliknijcie w link w opisie, a my tymczasem przechodzimy sobie już do sedna. J-Money urodził się jako Jerome Woods 12 kwietnia 1992 roku w Chicago. Posługiwał się on także ksywą J-Moona. J-Money był szanowanym członkiem O'BLOCKU oraz zabójcą z tego setu. Był on aktywny w czasie chociażby wojny z STL/EBT i innymi setami, więc jest on stawiany obok ludzi takich jak T-Roy czy HK. J-Money przypisuje się od 2 do 3 bodies, no i teraz przejdziemy sobie przez każde z nich. Pierwszym body, które J-Money miał złapać, miał być P5 z Jaro City. P5 był aktywnym i bardzo wydajnym dealerem, przynosił on spore korzyści dla swojego setu. 30 października 2012 roku ludzie z O'BLOCKU wyciągnęli go na spotkanie pod pretekstem kupienia narkotyków. P5 najpewniej nie był świadomy, z kim ma się spotkać. P5 poszedł na spotkanie i zauważył, że jedzie do niego auto z J-Moneyem, T-Royem, PK oraz być może także King Vonem w środku. P5 zaczął uciekać, ale J-Money zdążył postrzelić go w plecy, powodując jego upadek. Następnie on i reszta ekipy do niego podeszła i strzelili do niego wiele razy z bliskiej odległości, zabijając go. Następnie uciekli z miejsca zdarzenia. Drugim buddy, które J-Money miał złapać, miał być Bostrel z STL/EBT. Bostrel był szanowanym członkiem STL/EBT oraz był też ziomkiem Wooskiego, zabójcą. To on miał zabić m.in. Sheroida z O'BLOCKU. Planował on wyjechać z Chicago. Decyzja ta była najpewniej motywowana tym, że wcześniej przeżył on dwa zamachy na swoje życie w krótkim czasie. 8 listopada 2012 roku zgodził się on spotkać ze swoją dziewczyną w pewnym miejscu. Bostrel poszedł na to spotkanie, jednak na miejscu zamiast dziewczyny czekali na niego ludzie z O'BLOCKU. J-Money wraz z m.in. T-Royem i paroma innymi osobami z tego setu. Bostrel chciał uciec, ale ludzie z O'BLOCKU otworzyli do niego ogień. Czyjaś kula trafiła go i przewróciła na ziemię. Następnie J-Money i jego ziomki podeszli do niego, ostrzelali go z bliskiej odległości i uciekli. 2 dni po śmierci miał on wsiąść do autobusu i opuścić Chicago. Jednym niepewnym buddy jest Reggie z setu SKD. Nie wiemy, czy J-Money go naprawdę zabił, jest o nim bardzo mało informacji, nie ma nawet nigdzie jego zdjęcia. Jednak różne źródła mówią, że J-Money go zabił, niektóre mówią, że zrobił to Audi. Reggie miał zginąć w 2006 roku. Te wszystkie informacje są mocno niepewne, bo mamy o nim bardzo mało informacji i nie wiemy nawet, czy istniał. Jednak uznałem, że warto wspomnieć o nim jako takim mocno niepewnym buddy.
J-Money był częścią ekipy liderka OTF, no i zajmował się też rapem. Przed śmiercią miał on rozpocząć karierę rapera, jednak te wszystkie plany zostały przekreślone 2 września 2013 roku. Wówczas J-Money został zabity. Miał on stać przed pewnym blokiem, kiedy nagle dostał headshota, od którego zmarł. Mówi się, że jego lokalizację miała podać, a przynajmniej jego dziewczyna. Nikt nie został skazany za to morderstwo, ale mieli go dokonać Lil B oraz KI z STL/EBT. Obaj byli zabójcami i strzelcami, którzy byli szanowani w swoim secie. Lil B został zastrzelony przez policjanta wiosną 2014 roku, a 11 kwietnia 2014 roku zabita została także KI. Zginęła z rąk ludzi z O'Blocku, a osobą, która pociągnęła za spust, miał być Big A, King Von z O'Blocku lub obaj mieli to zrobić. Po śmierci J-Money wielu ludzi z O'Blocku i zaprzyjaźnionych setów oddawali mu cześć. Cześć oddał mu także Lil Durk. Natomiast jego upsi disowali go. O'Block po śmierci J-Money przyjął nazwę Muna Gang, by go uhonorować. Big A urodził się jako Antron Young w czerwcu 1993 roku. Nie znam dokładnego dnia. Big A był bardzo szanowanym członkiem O'Blocku i zabójcą. Myślę, że akurat jego możecie nie kojarzyć, no bo z jakiegoś powodu mówi się o nim mniej niż na przykład o T-Royu czy HK-u, czy tam innych osobach, jednak to nie znaczy, że Big A był byle kim. Big A był bardzo szanowanym członkiem O'Blocku i zabójcą tego setu. Był bardzo aktywnym strzelcem, który strzelał i postrzelił wielu członków wrogich setów, w tym STL i BT. Jego body count wynosi od 2 do 3, no i rzecz jasna przejdziemy sobie przez te bodies. Pierwszym body, które Big A złapał, miał być P5 Jaro City. Wcześniej w tym filmie opowiadałem wam tą historię, więc no tak, P5 to był sprawny i wydajny dealer z Jaro City. O'Block wprowadził go w zasadzkę i zabił. Jednym zabójcą był J-Money, drugim także BK, no i było tam też parę innych osób. Drugim body była KI z STL/EBT. KI była bardzo ważnym członkiem STL/EBT oraz zabójcą. Była wyjątkowa, bo w przeciwieństwie do wielu innych gangsterów była kobietą. O'Block szczególnie nienawidził, bo zabiła ona kilku jego członków, np. Odiego, Shroida czy J-Moneya. Była ona wielkim celem tego setu. 11 kwietnia 2014 roku spotkała się ona z FBG Battą i Spoonem, żeby odwiedzić Wooskiego i celebrować urodziny zabitego Bostrela. Wcześniej podała ona swoją lokalizację na Twitterze. Popełniła w ten sposób wielki błąd, bo została zaatakowana przez Big A, Boss Moneya, King Vona i moim zdaniem także T-Roya jadących w aucie. Została ona trafiona wiele razy w ciało oraz w szyję, a Spoon i Batta uciekli. Następnie cała ekipa odjechała z miejsca zdarzenia. KI doczołgała się na ganek jednego z okolicznych domów, a potem straciła przytomność. Zmarła kilka godzin później w szpitalu.
Strzelcem, który do niej strzelał, był Big A. Drugim mógł być także King Von. Po śmierci KI, Big A stał się bardzo szanowany i jego street credit znacząco wzrósł. Był on także wielkim celem dla swoich upsów, którzy chcieli pomścić KI. Jednym niepewnym body jest Billy z setu Quiet Money. Nie mam zbyt wielu informacji o jego śmierci i tak jak w przypadku Richiego nie wiem, czy istnieje, więc jest to mocno niepewny body. 4 grudnia 2016 roku Big A został zabity. Poszedł on do Sammy's Restaurant, restauracji niedaleko O'Blocku. Tam dostał kilka kulek. Dostał między innymi w twarz i zginął. Odnośnie jego śmierci krążą dwie teorie. Jedna mówi, że rodzony brat KI, G.I. Joe, razem z kandydatem STL/EBT podeszli do niego i go zastrzelili. Z Big A było także wtedy parę innych osób i wedle tej teorii oni także zostali postrzeleni, ale przeżyli. Jednakże raport policyjny odnośnie śmierci Big A pokazuje drugą teorię. Wedle tej teorii Big A wbił do Sammy's Restaurant uzbrojony. W restauracji znajdowała się grupa trzech młodych mężczyzn. Jeden z nich postrzelił Big A, widząc, że ten ma broń. Big A upadł na ziemię i upuścił swój pistolet. Następnie pozostali dwaj dobili Big A strzałem w twarz i wyszli na zewnątrz. Wówczas ludzie z O'Blocku, widząc, co się stało, zaczęli ich ostrzeliwywać. Z trzech mężczyzn dwóch zostało trafionych. Udało im się jednak dotrzeć do szpitala, uzyskać pomoc i przeżyć. Policja miała dowody na taką wersję wydarzeń, jednak stwierdzono, że nie ma sensu wprowadzać oskarżeń przeciwko nim, bo nawet jeśli udowodniono by im, że to oni zabili BK, no to nadal mogliby wygrać sprawę, powołując się na prawo do samoobrony, bo BK wbił do tej restauracji uzbrojony. BossTop urodził się jako Tyre Davis 5 listopada 1991 roku. BossTop początkowo działał w Nulu City, ale potem przeszedł do Wick City. BossTop jest przyrodnim bratem Idoga z tego samego setu. BossTop ma dwa buddies, no i oczywiście opiszemy je sobie po kolei. Pierwszym buddy, które BossTop złapał, miał być Lil Four z Jaro City. Ciekawostką jest to, że BossTop miał je złapać razem z Odim, gdyż tak, Lil Four zginął jeszcze za czasów Wick City. 22 września 2010 roku do Lil Four zbliżyło się dwóch mężczyzn. Jeden z nich strzelił mu w plecy. Lil Four próbował uciec, ale został postrzelony jeszcze kilka razy, a potem mężczyźni wsiedli do auta zaparkowanego nieopodal i odjechali, a Lil Four zmarł później w szpitalu. Jak mówiłem wcześniej, jednym zabójcą miał być BossTop, a drugim Odie. Drugim buddy miał być Bossel, STL/EBT. O tej historii też już mówiliśmy w tym filmie. 8 listopada 2012 roku dziewczyna Bossela zaproponowała mu spotkanie, na co on się zgodził. Na miejsce spotkania zamiast niego czekała ekipa z O'Blocku, która go ostatecznie zabiła. W tej ekipie miał być także BossTop. BossTop oprócz bycia gangsterem i zabójcą był także raperem. Ma nawet nuda z liderkiem. BossTop był także ziomkiem King Vonka. Możecie nawet znaleźć ich wspólne nagrania i zdjęcia. BossTop był z King Vonem 6 listopada 2020 roku. Kiedy King Von zaatakował i bił Quando Rondo, a Lil Team oddał do niego strzały, no to BossTop był wtedy z Vonem. Kiedy sytuacja się zaogniła, do akcji włączyła się policja, która zabiła Slatiego i posła Louiego. BossTop razem z BJ-em Zaczęli uciekać i zostali przez policjantów postrzeleni w nogi. Ostatecznie odratowano ich i wypuszczono na wolność. Obecnie BossTop rozwija swoją karierę rapera i znajduje się na ulicach nadal. Okej, i to by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Jeśli odcinek się wam spodobał, to dajcie łapkę w górę, suba oraz wejdź na mojego Instagrama, na mój muzyczny kanał oraz oczywiście na grupę Trap Community Polska. Wszystkie linki macie w opisie. A tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, siemaneczko i cześć.